Pachnących wiosną i jesienią sadów, niepowtarzalnym urokiem leśnych głusz, z przepięknym porannym koncertem ptaków i owadów. W zakolach swych nizinnych strumieni rzek, gdzie nurt rzeczny wyznacza tym wodom bieg, tak budzący się po nocy nowy dzień wyznacza nam naszego życia bieg. Codzienny mazowiecki mozolny dzień. Lud pracowity i zbożny na swych stanowiskach pracy. By z pracy tej starczyło na chleb i byt, byśmy za pracę swą godnie żyli rodacy. By szanowany był człowiek, jego praca i trud. Niech dla rządzących to będzie przestrogą, ponieważ jedni wszystkiego mają w bród, a inni dotrwać do pierwszego nie mogą. Hej Mazowsze, nasze Mazowsze, jaka cudna to kraina, jak tu pięknie, jak radośnie. Tak jak Warszawę, tak i Mazowsze rzeka Wisła je przecina.